Witam. No co? To już nie zależy ode mnie. Naprawdę, to już nie do mnie pretensje. Błagam, serio. Kolejny dzień, kolejny odcinek o Viewer Passie. No a jak? Na początku Skinowa Małpa, strona, która nie wlicza cen naklejek do wymieniania skinów. Ok, wymienić można coś, jeśli macie ochotę taką. No, link w opisie, kod ZON. Nie przedłużamy, tylko zaczynamy materiał. A więc sytuacja jest następująca. Viewer Passy z tokenami kosztują w okolicach już dwieście złotych. Co nie, nie wiem, dla mnie to była formalność, żeby było dwieście złotych na tym Viewer Passie. To nic dziwnego. Ja bardziej, jeżeli chodzi o ten Viewer Pass, to tak dwieście pięćdziesiąt, to bym tak powiedział, że to są naprawdę takie już fajne liczby. Także tu się jeszcze nie napalam niczym, bo to jest normalne, że ten będzie dwieście kosztował. I no, <clears throat> za to z drugiej strony znowu kupują Viewer Passy zwykłe, co jest dosyć ciekawe. Yy, zobaczymy, do ile ten doleci, bo już przed chwilą był za sto pięćdziesiąt złotych, teraz znowu wbija pod sto siedemdziesiąt. Mam nawet takiego jednego wystawionego, to będę miał informację, jak się za tyle go uda sprzedać. No i kurde blade chłopacy, powiem, że to jest już naprawdę grubo, no bo jesteśmy, jeżeli chodzi o tę cenę, już kawałek ponad A T H. No a yy, według mnie to dopiero jest jakiś prolog, a nawet nie początek, to jest prolog dopiero, jeżeli chodzi o te Viewer Passy. Przy czym zobaczymy, jak się jeszcze, jak się to wszystko jeszcze okaże, jak to będzie nas, <clears throat> że tak to ujmę, zabawiało, no jak to jeszcze będzie. Ja przypominam dla tych, którzy nie wiedzą, że Viewer Passów już nie ma. Viewer Passów już nie ma do kupienia, nie można kupić Viewer Passa w grze. Także ich powstało tam, nie wiem, jakaś ilość konkretna przez ten okres. Troszeczkę ich powstało. No i dyntka, nie? I nie ma. Chociaż widzę, że tutaj to się naprawdę, kurde blade, troszeczkę nawet podsprzedawało. Chociaż przypominam, że sztokholmowych się sprzedawało w setkach. <laughs> Za to te na sztuki, no, były na kartki rozdawane. Także sytuacja jest dosyć śmieszna, Viewer Passów, że tak to nazwę. No i mówię, zobaczymy jakby dokąd to doleci i dokąd to, to dojdzie. Powiem, że <clears throat> no co, będę update'ował. dwieście złotych suwenirowy i trzysta R M B na buffie. To też jest ważne. Zobaczymy, czy się w ogóle po tyle uda sprzedać, bo to by było dosyć mocne, jakby po trzysta R M B zszedł. To aż ten, aż se sprzedam je wtedy. Bo dla mnie to już by była wtedy przesada. A flip byłby niezły całkiem, nie? No to, to, to trzeba powiedzieć, że flip byłby silny. Także zobaczymy jeszcze pod tym kątem. <clears throat> Będzie, będzie się z lornetką dobrze patrzyło na te viewer passy. Mam nadzieję, że <clears throat> nie spanikuję i nie wyprzedam się z nich jakoś ten. No nie wiem, bo jak ja widzę, jak ja już pięćdziesiąty raz widzę, że ktoś o, o tym pisze, że one wrócą na promocję, tak lęk mam taki. Tak, nie, nie, że jakoś się boję bardzo, ale tak, taki mam lęk. Nie wiem, jak to mam powiedzieć. Że tak jakby uznaję, że to może być prawda. Przecież to jest głupie, ale tak jakoś, tak no, taki lęk mam. Właśnie. Więc <clears throat> gdyby teraz dobiły jakie, jakąś horrendalną cenę pokroju sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt Steam za zwykły, czy dwieście pięćdziesiąt za tokenowany, czy trzysta R M B na buffie, no to myślę nawet, żeby połowę nie sprzedać. Tak się zastanawiam. No bo kurde, no za pięknie to wygląda, no za pięknie, bo jeżeli to nie, oni tego nie, nie przywrócą i nie dodadzą tego, ja pierdolę. Przecież to jest, kurwa, nie wiem, to jest złoto, to jest bitcoin, kurwa, na naszych czasów. Ja P D. Także no, obleciał strach przed taką wizją. Ale co? To tyle, nie? Elo.